Siemaneczko, z tej strony Michał, witam was na kolejnym odcinku. Wiem, special się, słuchajcie, robi na 100 tysięcy subów, czy ktoś ile chce. Ale ja mam 6 subów. Ale naprawdę się z tego cieszę. Będę się cieszył jeszcze bardziej, gdy dobijecie mi. Gdy dobijecie mi. Wiecie? A dlaczego dobijecie? Dobra, gdy dobijecie... Dobra, to zero mi nie wyszło. Gdy dobijecie 10. Jeszcze sobie zepsułem podłogę, jaki ze mnie debil. Dobra, robimy dzisiaj special. Na tym świecie nie będzie na potrzebne TNT, ale nie będziemy wybuchali lodowca. Tylko sobie, słuchajcie, zaznaczę, gdzie jest lodowiec, ale i tak go widać. Właśnie to sobie zniszczę. I słuchajcie, robimy special. Ja sobie to wszystko ładnie przygotowuję. Słuchajcie, powiem tak wam tak, że special wyjdzie. Naprawdę. Ja nie wziąłem repeaterów. Przekaźników. Teraz sobie stawiamy przekaźniki. Tutaj nie powinno być. I jedziemy teraz z nakładaniem. Tak i tutaj już. Dobra. Tutaj lecimy. Tu, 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 tutaj, tutaj. Krowa, przesuń się, nie będę jej zabijał. No. Miała się przesunąć, tak? To nie moja wina, że się nie przesunęła. A nie, tutaj zniszczymy. Myślę, że special się wam spodoba. Ale dziwny, słuchajcie. Ale special. Żeby to TNT się. Dobra, słuchajcie, robimy special. Wstawiam tylko. Wiecie co?
Uznajmy, że to jest special na 5 subów. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 40, nie. 50, 15, 20, 25, 25, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, do 40 subów. Na razie będzie węgiel. Żeby to tak ładnie wyglądało. Czarne serduszko. No ale ładnie wygląda. I tak to będzie wyglądało. No chociaż redstone nie wygląda. No bo słuchajcie, robimy specjal na 5 subów, w sumie to 6. Niektóre się nie podpaliły, kurde. Specjal nie wyszedł. Od razu jest serduszko. Specjal, słuchajcie, wyszedł. Wiecie, co ja mogę zrobić? Ja to mogę zrobić. Nic nie wyszło. No słuchajcie, no ale wyszedł nam specjal. A słuchajcie, ja się biorę za robienie kolejnego. Gdzie jest lodowiec? Tam. Zabudowanie lodowca. No bo trzeba budować lodowiec. Albo w sumie, słuchajcie. Wiecie co? Widzowie, wiecie co? Nie chce mi się zostawić tylko łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Do zobaczenia i cześć!